Przedstawiciele władz miasta oraz najbliżsi współpracownicy prezydenta Kielc Bogdana Wenty wzięli udział w konferencji prasowej, którą zorganizowano przed Urzędem Miasta Kielce.
W przestrzeni publicznej w ostatnich miesiącach mowa nienawiści w stosunku do prezydenta Bogdana Wenty narasta. W ostatnim czasie również pojawiają się kwestie dotyczące jego zdrowia. W imieniu tutaj najbliższych współpracowników pana prezydenta chcieliśmy wyrazić nas, nasz sprzeciw przety, przeciwko temu typu działaniom. Dyskurs polityczny, wiadomo, że rządzi się swoimi prawami. Uwagi i różnice merytoryczne dotyczące pracy urzędu czy pracy prezydenta przyjmujemy. Natomiast chcemy się przeciwstawić przeciwko mowie nienawiści i przeciwko takim działaniom, które obniżają wartość zarówno samej osoby pana prezydenta, jak i godności jego urzędu oraz Urzędu Miasta Kielce.
Prezydent Bogdan Wenta nie uczestniczył w konferencji prasowej z uwagi na służbowy wyjazd do Gdańska, gdzie uczestniczy między innymi w kongresie Smart Metropolia – Klimat dla metropolii, Metropolie dla klimatu.
Myślę, że te dni są faktycznie dniami, które pan prezydent najlepiej, jak tylko potrafi, je w stosunku do miasta wykonuje obowiązki. I myślę, że w dalszym ciągu te obowiązki wykonywać będzie z najlepszą starannością, taką, którą wielu prezydentów by chciało, aby ich miasto było tak zarządzane.
Dyskurs polityczny rządzi się swoimi prawami. Jeśli ktoś ma odmienne zdanie od polityki, którą pan prezydent Bogdan Wenta prowadzi, przyjmujemy taką krytykę, przyjmujemy merytoryczne uwagi. One są bardzo potrzebne, bo opozycja również w, w, w sferze politycznej spełnia bardzo ważną rolę, właśnie wytykając różnego rodzaju błędy, których my możemy nie zauważać w natłoku, w natłoku wielu spraw. Natomiast zniżanie się do poziomu takiego, jaki w ostatnich dniach widzimy w przestrzeni publicznej, wywołuje nasz zdecydowany sprzeciw i ten sprzeciw chcieliśmy tą swoją obecnością dzisiaj okazać.